Życie mi pokazało, że droga na skróty ma to do siebie, że zazwyczaj jest o wiele dłuższa niż ta formalna, poprawna. Więc dlatego warto książki czytać dla wiedzy, aby tą wiedzę potem wykorzystywać, a nie szukać drogi na skróty. Bo droga na skróty zazwyczaj wiedzie na manowce. Jedną z ważniejszych rzeczy, o której nie wspomniałem w poprzednich filmikach, jeśli chodzi o rozwój osobisty, to jest ta druga strona medalu, czyli te gorsze rzeczy, które prawdopodobnie Cię spotkają, jeśli w 100% poświęcisz się właśnie temu rozwojowi. Pierwsze co, to zauważysz, że odwracają się od Ciebie ludzie. Ci, którzy byli blisko, ci, którzy byli dalej, odwracają się od Ciebie i to paradoksem tej sytuacji, że odwracają się też ci ludzie, którzy Ci mówili, że w końcu musisz być sobą. Wtedy, kiedy się stajesz sobą, właśnie ci ludzie mówią, że nie jesteś sobą i się od Ciebie odwracają. Każdy kij ma dwa końce, a każda moneta ma dwie strony. W rozwoju osobistym nie ma tylko i wyłącznie tęczy, jednorożców i żygania tęczą. Nie, to tak nie działa. To, że rozwijasz się w jednym kierunku, ma oddźwięk w wielu, wielu innych aspektach Twojego życia i należy się z tym liczyć. Przede wszystkim należy do rozwoju podejść w sposób świadomy i zdawać sobie z tego sprawę, co będzie się w niedługiej przyszłości działo. Kolejną rzeczą, którą napotkasz na swojej drodze rozwoju, jest ogólnie pojęty hejt. Ludzie, z którymi do tej pory żyłeś, zaczną cię hejtować, że to jest bez sensu, że to nie dasz rady, że nie umiesz, że po co ci to i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj te słowa padające z ust osób ci bliskich będą raniły cię najbardziej. Z drugiej strony musisz liczyć się z tym, że to są ich obawy, a nie twoje. Swój strach będą próbować przełożyć na ciebie, abyś ty zaczął się bać i przestał robić to, co robisz, bo w końcu nie będziesz przecież sobą. Paradoksem tej sytuacji właśnie jest to, że dążysz do tego, żeby być sobą. Nie możesz oczekiwać od ludzi zrozumienia, gdyż to, o co ty zaczynasz walczyć, to nie jest ich walka, to nie jest ich wojna, oni nie rozumieją tego. Dlatego tak ważne jest, aby do rozwoju osobistego podejść w bardzo świadomy sposób i przestać w końcu myśleć o nim, że to jest coś super cool. Oczywiście, z jednej strony jest to super cool, bo masz więcej możliwości, więcej dostrzegasz, więcej widzisz, ale z drugiej strony musisz się liczyć z tym, że życie, które wiodłeś do dnia dzisiejszego, pomału się kończy. I oczywiście nie ma nic w tym złego. Każdy z nas ma ograniczoną pojemność. Aby przyszło coś nowego, coś starego trzeba wyrzucić. W rozwoju osobistym bardzo ważna jest wiedza, którą zdobywasz. Na początku oczywiście polecam Ci czytanie różnorakich książek, ale z pominięciem 50 twarzy Greya, Harry'ego Pottera i temu podobnych rzeczy.
Książki mają to do siebie, że są siłownią dla Twojego umysłu. Jeśli od tego zaczniesz, Twój umysł wejdzie w tryb, który pozwoli Ci się uczyć. Jest to bardzo ważne. Jak wybierać książki, które będziemy czytać, które Ty będziesz czytać? Ja zawsze robiłem to w sposób niestandardowy. Bardzo podobała mi się książka napisana przez biologa, który mówił o nawykach. Podstawą całego rozwoju u mnie, od którego to się zaczęło, jest Anthony Robbins i Obudź w sobie olbrzyma. Jest wiele książek, wiele autorów, którzy mają rację w swoich wywodach na temat rozwoju osobistego i zmiany życia. Ale ty musisz sobie zaznaczyć, jaki nurt chcesz przyjąć. Nie możesz wierzyć wszystkim na słowo i że wszyscy mają rację. Wybierz autorów takich, którzy pasują ci mentalnie, których po prostu, kolokwialnie rzecz ujmując, lubisz. Bo jeżeli będziesz słuchał osób, których nie lubisz, to nie przyjmiesz ich wiedzy, nie weźmiesz ich tej wiedzy za swoją. A jeżeli tej wiedzy nie weźmiesz za swoją, to tak naprawdę nigdy jej nie wykorzystasz. Drugim aspektem czytania książek jest to, aby, chociaż może zdawać się to banałem, ale książki w rozwoju osobistym czytamy po to, aby zdobyć wiedzę, a nie skrócić sobie drogę. Bo kiedy czytasz na przykład książkę Jak zostać milionerem, albo Umysł miliardera, albo cholera wie co, to po prostu szukasz drogi na skróty. Życie mi pokazało, że droga na skróty ma to do siebie, że zazwyczaj jest o wiele dłuższa niż ta formalna, poprawna. Więc dlatego warto książki czytać dla wiedzy, aby tą wiedzę potem wykorzystywać, a nie szukać drogi na skróty. Bo droga na skróty zazwyczaj wiedzie na manowce. Oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i oglądania treści, które tu będę udostępniał. Będą pojawiać się tu materiały związane z rozwojem osobistym, biznesem, różnego rodzaju wywiady, więc jeśli interesuje Cię to, co mam Ci do powiedzenia, to zasubskrybuj ten kanał. I do zobaczenia następnym razem.